Cześć, w dzisiejszym odcinku krótko na temat wyrównywania napięcia w obrębie bioder. Na wstępie chciałbym Cię zaprosić do grupy dyskusyjnej na Facebooku, która nazywa się Instytut Zdrowego Ciała Q&A oraz na moje warsztaty z treningu powięziowego, z treningu tkanki łącznej, które odbędą się 18 maja we Wrocławiu. Szczegóły znajdziesz na wydarzeniu na Facebooku. Tak więc biorąc pod uwagę trening, który ma Ci wyrównać biodra, musisz wziąć pod uwagę zarówno mięśnie, które wykonują rotację w obrębie stawu biodrowego, rotację na zewnątrz i do wewnątrz. Musisz wziąć pod uwagę mięśnie, które nogę odwodzą i które nogę przywodzą oraz te mięśnie, które wykonują rotację i ruchy do boku w obrębie Twojej talii. Dlatego też wszystkie te mięśnie trzeba ze sobą zintegrować, sprzężyć w cudzysłowie i wybrać takie ćwiczenia, które dadzą Ci symetrię lewej i prawej strony. Więc zwróć uwagę na jedną rzecz, że praktycznie każdy z nas jest asymetryczny i w obrębie bioder również będzie ta asymetria widoczna. Najczęściej jest tak, że stoisz lekko w lewo albo lekko w prawo, czyli troszeczkę mocniej na jednej albo trochę mocniej na drugiej kończynie. Wtedy też twoje biodro, przesuwając się do boku, powoduje, że jedna noga ustawia się trochę mocniej w rotacji do wewnątrz, druga trochę mocniej w rotacji do zewnątrz. I są to bardzo małe, subtelne różnice, ale one występują tak naprawdę u każdego człowieka. Tak więc pierwsze, co będziemy chcieli zrobić, to wyrównywać sobie napięcie pomiędzy przywodzicielami, które mają też moment obrotowy tej rotacji do wewnątrz, i odwodzicielami, które rotują do zewnątrz. I w tym celu wykorzystamy sobie taką deskę na boku albo tak zwany plank kopenhacki. W pierwszym ćwiczeniu znajdź sobie jakiś mebel, w którym możesz pod spód wsadzić jedną nogę. I zacznij od takiej prostej wersji wykonywania tej deski kopenhaskiej w sytuacji, kiedy masz zgięte jedno i drugie kolano. I teraz tutaj się opierasz tak, żeby twoje ramię było ustawione w pionie pod stawem ramiennym. Wypychasz do góry łopatkę, w ten sposób, czy opuszczasz ją, następnie podnosisz bok talii i w tej pozycji starasz się na przemian stronnie raz dolną, raz górną nogę unosić. Tak więc wykonując jednocześnie ten ruch uniesienia dolnej nogi, ta noga ma przywiedzenie i moment rotacji wewnętrznej. Następnie opuszczasz nogę i unosisz górną nogę, która ma moment odwiedzenia i rotacji zewnętrznej. Górna ręka jest skierowana do sufitu. Następnie powolutku przywodzisz, unosisz dolną nogę, a potem odwodzisz, unosisz górną nogę. To ćwiczenie powinieneś wykonywać na lewą i na prawą stronę. W zależności od tego, która strona jest słabsza czy silniejsza, to od tej słabszej zawsze zaczynasz. Jeśli zauważysz, że na lewą jest Ci dużo łatwiej, zacznij od lewej, następnie rób prawą i znowu zakończ na lewej. Rób tyle powtórzeń, ile jesteś w stanie, ale jest jeden warunek. Masz zrobić je bardzo dobrze technicznie i w wolnym tempie. Jeśli wykonasz 10 i będzie 11 trudne, to na 10 zakończ.
W kolejnym ćwiczeniu wykonujesz taki mostek biodrowy, czyli kładziesz się na ziemi i będziesz potrzebować taką piłkę, niedużą. Mniej więcej ona powinna umożliwić Ci to, że jak ściśniesz nogi, to jesteś na szerokość swoich bioder. I teraz przechodzisz do leżenia na ziemi, wykonujesz taki ruch ściskania tej piłki. Ręce leżą sobie swobodnie, częścią dłoniową do góry. I teraz bez opuszczania tutaj tych punktów, tych kolców biodrowych, próbujesz jedną nogę wyprostować w ten sposób, a ten kolec nie może opaść w tym czasie. Czyli musisz unieść, hop, przytrzymać, opuścić. Napinasz mocno pośladki, napinasz mocno brzuch, sprawdź sobie, czy jest napięty. I teraz starasz się wyprostować nogę w kolanie, przytrzymać poziom, opuścić. Napnij pośladki, napnij mięśnie brzucha, wyprostuj nogę, opuść. I wykonaj znowu więcej powtórzeń na tą stronę, którą czujesz, że masz słabszą. Dążymy do wyrównania lewej i prawej ze sobą. W kolejnym ćwiczeniu wykonujesz to samo co z piłką, tyle tylko, że teraz masz na kolanach mini banda, czyli taką małą gumę. Co ważne, ta guma nie może być za luźna, ona musi być w miarę sztywna. I znowu musisz potrafić na tyle ją napiąć, żeby twoje uda były mniej więcej na szerokość bioder. Teraz przechodzisz do pozycji leżącej i wykonujesz ten sam ruch. Kładziesz się swobodnie na ziemi, unosisz do góry biodra i teraz nie ściskasz już piłeczki, czyli angażujesz mięśnie, które odwodzą nogę. Jednocześnie kontrolujesz to, by twój kolec biodrowy, by miednica nie opadała. Wykonujesz taki ruch i opuszczasz. Sprawdź, czy masz równo kolce. Wykonaj taki ruch uniesienia nogi. Utrzymaj tutaj poziom. Opuść. I znowu porównujesz sobie lewą, prawą stronę. Wydech, opuszczasz. Wydech, opuszczasz. Trzymasz biodra w górze, napinasz pośladki. Sprawdź, czy napięte są mięśnie brzucha. I w ten sposób. Ok, w ostatnim ćwiczeniu staramy się bardzo mocno popracować rotacją do wewnątrz w stawie biodrowym. I teraz próbujesz wykonywać już bez żadnych sprzętów, bez żadnych dodatków taki prosty ruch. Unosisz do góry biodra w ten sposób, z pozycji leżącej. Podnosisz pośladki, trzymasz spięte, trzymasz napięty brzuch, unosisz jedną nogę do tego kąta i próbujesz powoli tę nogę rotować na zewnątrz. Ważne, żeby ona nie powędrowała w tamtą stronę, tylko żebyś mógł ją trzymać mniej więcej tutaj. I teraz taka czysta rotacja do wewnątrz w stawie biodrowym, połączona z aktywnością mięśni brzucha, możesz nawet przekroczyć środkową linię ciała w ten sposób i znowu wykonywać ruch w drugą stronę. Musisz odczuwać tutaj, że bardzo mocno działają mięśnie brzucha i męczy się biodro tutaj od wewnętrznej strony, od strony pachwiny.
Te wszystkie ćwiczenia możesz wykonywać regularnie, każdego dnia, krótko, 10-15 minut. To, które sprawia Ci najwięcej trudności, najwięcej problemu, rób troszeczkę więcej, troszeczkę więcej powtórzeń, albo ewentualnie możesz wykonać je 3 razy nawet w ciągu dnia, a pozostałe traktuj tylko to jako takie diagnostyczne, które mają Ci pokazać, czy potrafisz w sposób symetryczny zaangażować lewą i prawą stronę ciała. W tym odcinku to już jest wszystko. Dziękuję Ci serdecznie za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Jestem bardzo wdzięczny. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! W treningu powięziowym oddziałujemy na całe ciało, od wierzchołka głowy do małego palca u stopy. W treningu powięziowym wykorzystujemy ketle, hantle i powerbandy. W treningu powięziowym wykorzystujemy 7 podstawowych dla człowieka wzorców ruchowych, takich jak chód, wypad, przysiad, pchanie, przyciąganie, rotacja i zgięcie w biodrze. W treningu powięziowym skupiamy się na końcowych zakresach ruchu. Rozgrzewka jest bardzo ważnym elementem tego treningu i po kilkunastu dynamicznych ruchach zawsze przechodzimy do kolejnej płaszczyzny ruchu. W każdym z tych wzorców staramy się uzyskiwać skrajne zakresy ruchu, a następnie dodawać inne płaszczyzny, żeby zaangażować całe taśmy mięśniowo-powięziowe. Trening powięziowy przeznaczony jest dla fizjoterapeutów, dla trenerów personalnych i dla wszystkich tych, którzy chcą poprawić swoje funkcjonalne zakresy ruchu. W treningu powięziowym skupiamy się na kształtowaniu siły mięśniowej, ale w skrajnych zakresach, tam, gdzie jest Ci tak naprawdę ta siła najbardziej potrzebna. Dowiesz się, w jaki sposób zbudowana jest tkanka łączna, jaki ma wpływ na transfer siły mięśniowej i co robić, by cieszyć się zdrowiem i odpowiednimi zakresami ruchu do późnej starości. Zapraszam Cię serdecznie do Wrocławia.